Widzowie, mamy kolejny dzień. Dzisiaj uderzamy do kapibary. Do baru, w którym są kapibary. I będę tam z kapibarami siedzieć. I je może dotknę. Oby. Chociaż tyle. Chcę tak... Dotknąć się. Nara. Jemy śniadanie. Widzowie, kupiłam makaron o smaku czarnego pieprzu. Metro. Metro Boomin. Dzisiaj jest trochę do zrobienia. Jestem na dystrykcie, gdzie są tanie ubrania. Idę to zweryfikować i zobaczyć. Planuję tu przyjechać z Werą. Potem do pand, y, nie pand, tylko kapibar. Idę do kapibar, a po kapibarach jadę na shopping ubraniowy do mojego thrift shopu. Słodko, wszędzie te baloniki, bla... Mm-hmm, mm. Fajnie. Patrzcie, normalnie taki kloc postawiony, ale ładny, ładny kloc. Wielki rok węża. Yeah, slay. Nakupowałam się różnych rzeczy, więc ruszam. Troszeczkę mam opóźnienie, a kawiarnia z kapibarami jest otwarta do godziny siedemnastej trzydzieści, jest szesnasta, więc lecę. Mam tam godzinę, ale patrzcie, jaka tam jest świątynia. Ja niestety nie podejdę do niej, bo zależy mi na kapibarach. Co wie? Gdzie ja dojechałam? Co tu jest? I nawet słońce wyszło. Cisnę, patrzcie, jakie mam, jakie mam tło, niesamowite. Ale ja się nie patrzę wstecz. Powiedz, jak to ma być, potrafię kochać tylko siebie. Powiedz, jak to ma być. Miałam być siedemnasta dwadzieścia, ale jest siedemnasta równo. Więc wyprzedziłam czas o dwadzieścia minut, bo jestem the best. Ładnie, ładnie, fajnie. Hej, Big. Ojeju, ty się boisz. Hej. Hej. O matko. Chcesz taką trawkę dostać? O matko. Ty tak szybko jesz? Proszę. <laughs> Ojeju, o matko.
Proszę. Ojej, jesteś taka słodka. Jaki ty masz ryj? Ojeju. To jest taki piękny. Ojeju, ojeju. Co to za ryjec jest? A tamta? O matko, nie będę cię straszyć. Nie, już nie ma dla ciebie. Dla ciebie już nie ma, pani. O, jaki ty masz ryj. Proszę. <laughs> Ojeju. <laughs> Proszę. Ojeju, jaki ty masz ryj śmieszny. Kto ma taki ryjek? Proszę. Czekaj, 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 czekaj. <laughs> Ojeju. Cześć. O, dzisiaj jesteśmy homies. No. <laughs> Jaka słodko. I takiego chcesz szczypiorka? Ale masz zęby. Dziewczyno, a to taka kaczuszka. Chcesz dostać? Takiego dziućka? No, a ty podchodzisz. Mm, bo ty chcesz jeszcze. Tak? Słodka jesteś. Masz. Ty rozumiesz po polsku? <laughs> Nie, nie podchodź bliżej. Ojeju, ojeju, ojeju. Patrz, ona ma dupcie. Ale ty się masz jeszcze odgryźć, to ci mam przecież. Zębisko. Jeszcze mnie, uże- jeszcze mnie użresz. Ojeju. Ale ty masz łapy. O. Ty umiesz biegać. Przybiegła. Took a video. Co za kurna nohal. Ale ty masz ryj. <laughs> Ojeju. Ale nie ignorujemy. Tu są jeszcze takie kaczuszki. Jest taka kaczuszka. O matko! Hej! Hej! I są takie króliczki, nie będę ich stresować, ale jest taki, o matko, cześć! Cześć! O matko! A ty co wchodzisz w kadr? O matko! O, dziewczyno! Dziewczyno! Widziałaś? Co ty robisz? O matko, słodka! A, zrobiła kupa. A ta usiadła! Ona tak siedzi. Dostałam o nich herbatkę. Mega ładne uliczki w ogóle. No to, to bardzo ładne. Dostałam o nich ciasteczka. O matko, ja nie wiem, gdzie ja mam iść, ale chcę strasznie siku. Gorące tu.
Yeah, well, they said this was the longest line.
Chcę kupić takiemu. I to jest mocne, że przejścia są takie, wiecie, że możesz iść tam, możesz iść po środku. Och. Po środku. Ja jestem na samym środku skrzyżowania i ja przecinam tak po, po przekątnej. Ja.